Czy kiedykolwiek czułeś głębokie poruszenie w głębi swojej duszy i intuicję podpowiadającą prawdę, która wykracza poza granice tego świata? Twój wewnętrzny głos ma moc dostarczania odpowiedzi i rozwiązań na wszystkie twoje problemy, a ten wewnętrzny głos jest prawdziwy. I to właśnie ten wewnętrzny szept, który często możesz zignorować, a mimo to niesie w sobie esencję twojej istoty. To jest jak wewnętrzna latarnia morska, prowadząca cię przez wzburzone wody życia. Czy kiedykolwiek przestałeś o tym myśleć? Czasami jesteś tak zajęty hałasem na zewnątrz, że ledwo zauważasz cichą symfonię, która odbija się echem w twoim wnętrzu. Wyobraź sobie, że ten głos to nie tylko niewyraźne echo, to źródło głębokiej mądrości. Nie mówię tylko o racjonalności. Jest to coś, co wykracza poza to, łącząc się z uniwersalną wiedzą, jakbyś dostrajał się do kosmicznej stacji mądrości. Wydaje się to trochę mistyczne, prawda? Ale to coś bardzo realnego. A kiedy zaczniesz zwracać uwagę na ten wewnętrzny głos, zdasz sobie sprawę, że prowadzi cię on poza granice czystej logiki. To jak GPS dla duszy, wskazujący ścieżki, które nie zawsze mają sens na papierze, ale rezonują głęboko w twojej istocie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad momentami, w których ignorowałeś ten głos? Uwierz mi, wszyscy tego dokonaliśmy. Ale co, jeśli zaczniesz traktować to jak wewnętrzne przewodnictwo, którym jest? Gdybyś słuchał tych szeptów, które odbijają się echem w tobie, kto wie, może odpowiedzi, których szukasz, byłyby bliżej, niż sobie wyobrażasz. A teraz wyobraźcie sobie ten wewnętrzny dialog jako ekscytujący proces. Czasami możesz mieć wrażenie, że płyniesz przez nieznany ocean bez jasnej mapy. Jednak właśnie w tych chwilach niepewności wyróżnia się głos wewnętrzny, niczym przewodnictwo, które prowadzi cię przez falę nieznanego. I za każdym razem, gdy zdecydujesz się zignorować ten głos, być może ze strachu, wątpliwości lub po prostu będąc zbyt zajętym zamieszaniem na zewnątrz, tracisz okazję do połączenia się z czymś większym. To tak, jakbyś wyłączał radar, który może doprowadzić cię do niesamowitych odkryć o sobie i otaczającym cię świecie. Wiem, że to może być trudne. Często logika podpowiada ci podążanie jedną ścieżką, lecz wewnętrzny głos podpowiada ci coś innego. I wtedy ważna staje się refleksja. Żądaj sobie pytanie, a co, jeśli trochę bardziej zaufam tej intuicji?
A co, jeśli dam szansę temu wewnętrznemu dialogowi, nawet jeśli wydaje się to trochę nieszablonowe? Czasami prawdziwa mądrość nie kryje się w oczywistych odpowiedziach, ale w pytaniach, które sobie zadajesz. Robiąc przestrzeń dla swojego wewnętrznego głosu, zaczynasz rozumieć, że twoja istota wykracza poza konwencje i zewnętrzne oczekiwania. To tak, jakbyś obierał warstwy cebuli i odkrywał surową, autentyczną prawdę, która leży w rdzeniu twojej istoty. A każdy wybór, jakiego dokonasz, każdy krok, który podejmiesz, podążając za tymi wewnętrznymi podszeptami, stanie się rozdziałem w twojej osobistej historii. Czasami konfrontacja z wewnętrznym głosem może być przerażająca, ponieważ konfrontuje cię z twoimi słabościami i najbardziej szczerymi pragnieniami, ale jednocześnie to ten wewnętrzny dialog jeszcze bardziej łączy cię z twoim autentycznym ja. Więc następnym razem, gdy znajdziesz się przed dylematem, słuchaj uważnie. Pozwól sobie poczuć wibrację swojego wewnętrznego głosu. Niech rozbrzmiewa i pośród chaosu i ciszy odnajduj odwagę, by podążać za prawdą, którą objawia. Żyjemy w szalonej epoce, w której prędkość świata i niezliczone rozpraszacze wokół nas odciągają nas od siebie. Wyobraź sobie, że jesteś zanurzony w hałasie społecznym i wymaganiach zewnętrznych, że często tracisz kontakt ze swoim wewnętrznym głosem. I to właśnie ten głos w głębi duszy niesie ze sobą cenne wskazówki, które często ignorujesz. To tak, jakbyś brał udział w ciągłym wyścigu i w środku tego wichru zapominasz o zatrzymaniu się, aby posłuchać, co ma ci do powiedzenia twoja esencja. Uświadom sobie, że w tym nieustannym dążeniu do nadążania za szybkim tempem współczesnego życia możesz w końcu odłączyć się od mądrości, która żyje w tobie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to wpływa na twoje życie? Czasami kluczem do stawienia czoła wyzwaniom życia jest właśnie ponowne połączenie się ze sobą. To tak, jakbyś miał wewnętrznego przewodnika, ale ponieważ jesteś tak pochłonięty zewnętrznym chaosem, ledwo słyszysz jego szepty. I koniecznie żądaj sobie pytanie, czy nie pomijasz ważnego dialogu, który powinieneś prowadzić sam ze sobą, nieustannie szukając odpowiedzi na zewnątrz? Gubiąc się w zgiełku codziennego życia, ryzykujesz przeoczenie ważnych wskazówek, które mogą doprowadzić cię do głębszego zrozumienia tego, kim jesteś i czego naprawdę chcesz. A kiedy zrobisz miejsce na refleksyjną pauzę, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że głos wewnątrz nie jest zwykłym szeptem, ale raczej mądrym przewodnikiem, który chce podzielić się swoimi spostrzeżeniami. Zrozum, że łącząc się ponownie ze sobą, nie marnujesz czasu, a wręcz inwestujesz w bardziej autentyczny i znaczący proces.
Ale ten wewnętrzny głos nie jest wolny od wyzwań. Konfrontacja z pewnymi prawdami lub zmierzenie się z aspektami siebie, których wolałbyś unikać, może być niewygodna. Jednak to właśnie w tym dyskomforcie kryje się szansa na rozwój i transformację. To tak, jakbyś włączając latarkę samoświadomości, rozświetlił ciemne wcześniej zakątki swojej własnej egzystencji. Kultywowanie wewnętrznej ciszy jest jak odkrywanie nieznanego terenu w sobie, gdzie wewnętrzny głos szepcze głębokie prawdy i cenne spostrzeżenia. To zaproszenie do intymnego procesu, z dala od głośnych syren świata zewnętrznego. Wyobraź sobie siebie w spokojnym miejscu, gdzie słowa twojej duszy są melodią, która kieruje twoimi krokami. Ten akt nie jest bierny, jest to aktywny wybór, pozwalający odejść od zewnętrznych czynników rozpraszających, tych stałych, które rywalizują o twoją nieustanną uwagę. A kultywując wewnętrzną ciszę, to tak, jakbyś otwierał rozdziały tajemniczej księgi, którą sam napisałeś. Czasami słowa są gładkie i wyraźne, jak spokojnie płynący strumień, innym razem są wzburzone jak fale morskie. Bycie obecnym w tej chwili jest kluczem do odblokowania tego wewnętrznego dialogu. Kiedy naprawdę pozwolisz sobie być tu i teraz, stworzysz przestrzeń, w której możesz usłyszeć, co ma do powiedzenia twój wewnętrzny głos. To jak zwracać uwagę na mądrego przyjaciela, który ma cenne rady do zaoferowania. A refleksja nad tą praktyką nasuwa pytanie, ile razy dystansowałem się od własnego istnienia, zagubionego w codzienności? I, co najważniejsze, co zyskam dzięki ponownemu połączeniu się z moim wewnętrznym głosem? Być może odkryjesz, że odpowiedzi, których szukasz, są już w tobie i cierpliwie czekają, aż zostanie usłyszana twoja wewnętrzna cisza. Zobacz więc, jak klarowność słyszenia wewnętrznego głosu przekłada się na życie bardziej zgodne z twoimi wartościami i celami. Umiejętność rozróżnienia pomiędzy wewnętrzną mądrością a echem strachu i wpływów społecznych jest jak żeglowanie po oceanie myśli. To tak, jakby twój umysł był latarnią morską prowadzącą cię przez mętne wody zamieszania, a często cichy głos wewnętrzny szepcze językiem przejrzystości i autentyczności, ale jak naprawdę go usłyszeć ponad ogłuszającym hałasem opinii innych ludzi i własnych lęków? Konieczne jest rozwinięcie bystrego oka, aby rozróżnić szept wewnętrznej mądrości od zastraszających krzyków strachu. Czasami przypomina to próbę rozróżnienia pojedynczej nuty pośród chaotycznej symfonii. Zatrzymanie się na chwilę, wzięcie głębokiego oddechu i dostrojenie się do wewnętrznego głosu jest zaproszeniem do refleksji. Opieranie się wyłącznie na logice i konsensusie społecznym może być kuszące, Ale prawdziwe zaufanie opiera się na intuicji, tym pierwotnym instynkcie, który rozbrzmiewa echem głosu mądrości. To tak, jakbyś sięgnął do niewyczerpanego źródła wiedzy i tylko czekał, aż zostanie wykorzystany. Jednak to połączenie jest często przesłaniane przez warstwy wątpliwości i wpływy zewnętrzne. Jak zatem wzmocnić to zaufanie do intuicji? Jest to proces ciągłego odkrywania siebie, podczas którego zaczynasz kwestionować własne przekonania i usuwać warstwy uwarunkowań społecznych, które mogły ukształtować twoje postrzeganie. Żądaj sobie pytanie: kiedy ostatni raz zignorowałem swoją intuicję na rzecz tego, czego oczekiwali ode mnie inni? Strach przed osądem lub presja dopasowania mogła powstrzymywać cię od subtelnego głosu wewnętrznej mądrości. Rozpoznanie i szanowanie swojej intuicji jest aktem odwagi. Chodzi o zapewnienie przestrzeni, aby mądrość mogła rozkwitać i kierować twoimi wyborami. A gdy staniesz się bardziej świadomy tych chwil rozeznania i zaufania, zaczniesz podążać ścieżką bardziej zgodną z twoją prawdziwą istotą. Kiedy zastanawiasz się nad swoimi przeszłymi wyborami, możesz zauważyć chwilę, kiedy lekceważysz wewnętrzną mądrość na rzecz zewnętrznej akceptacji. A ta autorefleksja nie jest oceną, ale raczej okazją do nauki i rozwoju. Zaufanie intuicji nie oznacza braku wyzwań i pytań. Wręcz przeciwnie, jest to zaproszenie do zaakceptowania niepewności i zaufania procesowi samopoznania. Często w chwilach zwątpienia wewnętrzny głos staje się najczystszy i oferuje wskazówki, gdy ich najbardziej potrzebujesz. Kontynuując podążanie tą ścieżką, rozpoznajesz piękno samego procesu. Każdy objazd, każde wyzwanie i każdy triumf są niezbędnymi elementami układanki twojej ewolucji. Obejmując swój wewnętrzny głos z wnikliwością i pewnością siebie, robisz odważny krok w kierunku prawdziwej samorealizacji. A ilekroć pomyślisz o połączeniu się ze swoim wewnętrznym głosem, magia dzieje się nawet w szczegółach codziennego życia. Po pierwsze, jest coś potężnego w prostocie. Może to wydawać się głupie, ale uwierz mi, głębokie oddychanie czyni cuda. Na przykład taki, w którym czujesz, jak powietrze wchodzi i wychodzi powoli. Rób to w spokojnych chwilach, kiedy masz wrażenie, że wszechświat czeka na twoją kolejną inspirację. Co powiesz na głębokie zanurzenie się w relaksie? Znasz ten moment, kiedy rozluźniasz wszystkie mięśnie, zapominasz o ciężarze codzienności i po prostu odpoczywasz? Tak, to prawie tak, jakby wewnętrzny głos lubił się ujawniać, kiedy jesteś w całkowicie zrelaksowanej atmosferze.
Jedną rzeczą, która wydała mi się niesamowita, jest sztuka zadawania pytań. To nie są przypadkowe pytania, one dotykają sedna, wiesz? Na przykład, co jest dla mnie naprawdę ważne? Lub ej, co moje serce próbuje mi teraz powiedzieć? To imponujące, jak odpowiedzi zaczynają się pojawiać. Wdzięczność to osobny rozdział w całej tej historii. Spróbuj być wdzięcznym nie tylko za wielkie rzeczy, ale także za drobne szczegóły. Kubek gorącej kawy o poranku, dźwięk deszczu uderzającego w okno, mocny uścisk ukochanej osoby. Kiedy zaczynasz dostrzegać te chwile i być za nie wdzięczny, to tak, jakbyś tworzył symfonię połączenia z życiem. To zabawne, jak praktykując te techniki, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że głos wewnętrzny to nie tylko głos, to zbiór wrażeń, myśli i intuicji, które tam są i czekają na odkrycie. To jak otwarcie drzwi do głębokiego i prawdziwego dialogu ze sobą. Teraz zostaw komentarz poniżej. Jak postrzegasz znaczenie wewnętrznego głosu w swoim życiu i jakie konkretne praktyki uważasz za przydatne do kultywowania tego połączenia pośród wyzwań współczesnego życia? Podziel się swoimi przemyśleniami, ponieważ bardzo ważne będzie, aby wiedzieć, co o tym myślisz. Aby nadal otrzymywać kolejne filmy, nie zapomnij włączyć powiadomień o kanale i zasubskrybować.